Welcome to the Innovation in Politics Awards twenty twenty.
Niezmiernie miło poinformować, że zwycięzcą jest miasto Gdynia i Gdyńskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości. Gratulujemy.
The Innovation in Politics Award twenty twenty in the category Economy goes to COVID nineteen support for Gdynia's Entrepreneurs Poland. one thousand fifty-eight citizens jurors from all over Europe have spoken.
And this is a kind of a surprise meeting. Thank you so much. A, a very, very big surprise and a very big prize for me and for whole my team who work extremely, extremely hard during very hard time. So I, I feel greatly appreciated and I'm very happy.
Business owners have been hit hard by pandemic restrictions. Many need professional advice urgently. The city administration of Gdynia hired local consulting and law firms to offer this advice for entrepreneurs in the city. In a quick and easy process, they receive assistance regarding legal and tax matters, obtaining financial support, and marketing and business strategy. These free consultations have directly impacted the reduction of unemployment and poverty in the city.
Witam Was bardzo serdecznie wszystkich i chciałam powitać naszych szczególnych gości dzisiaj, dzisiejszego wieczoru, panią Katarzynę Gruszecką-Spychałę, wiceprezydentkę Gdyni do spraw gospodarki. Witam Pani Katarzyno i panią Agnieszkę Kukiełko, naczelniczkę Wydziału Polityki Gospodarczej z Gdyni. Ja się nazywam Julia Kozak, reprezentuję Instytut Innowacji w Polityce w Polsce i mam ogromną przyjemność pogratulować jeszcze raz, bo już raz mieliśmy okazję się widzieć z panią Katarzyną, pogratulować zwycięstwa w tegorocznej edycji konkursu europejskiego Innowacje w Polityce. Ten konkurs odbywa się od czterech lat. W tym roku Polska po raz trzeci znalazła się wśród laureatów i w tym roku zwyciężyła właśnie Gdynia, która w ogóle zgłosiła bardzo dużo wspaniałych, innowacyjnych, ciekawych projektów. Nagrodę główną przyznano w kategorii Ekonomia i zwycięski projekt nosi tytuł Gdynia wspiera przedsiębiorców w czasie COVID dziewiętnaście. Także jakże aktualny, jakże aktualny temat. Ten projekt zrealizowano we współpracy z Gdyńskim Centrum Wspierania Przedsiębiorczości. Szerzej o projekcie można posłuchać, zobaczyć sobie też krótki filmik na stronie konkursu Innovation in Politics. Natomiast Szanowne Panie, bardzo bym chciała poprosić, żebyśmy króciutko może przybliżyły naszym gościom ideę projektu w paru słowach i porozmawiały o tym, co sprawiło, że został uznany za najlepszy projekt w kategorii właśnie ekonomia w Europie, co nas napawa wielką dumą. I tutaj Pani Prezydent, gdyby mogła prosić o kilka słów, może dosłownie króciutko, na czym ten projekt polegał, żeby wprowadzić wszystkich naszych obecnych tutaj gości i co sprawiło, że został uznany za najlepszy projekt w kategorii ekonomia. Czy były jakieś inspiracje specyficzne? Skąd się wziął pomysł? Gdyby Pani powiedziała kilka słów na ten temat.
Dobry wieczór jeszcze raz, bo chyba nie było mnie słychać, gdy mówiłam to pierwszy raz. Bardzo dziękuję za wszystkie miłe słowa. Ten program był częścią szerszej całości, a mianowicie szerokiego, przekrojowego programu, który nazwaliśmy Gdyński Falochron, na wzór oczywistej architektonicznej przeszkody dla sztormu, która co prawda sztormu nie powstrzyma, ale sprawi, że szkody, które on sprawia, będą mniejsze. Falochron był programem bardzo przekrojowym. Oczywiście zaczęliśmy od biznesu, bo to było coś, co wydawało się najpotrzebniejsze i, i najszybciej ta potrzeba była widoczna. Ale falochronem pomagaliśmy też w edukacji, w pomocy społecznej, w kulturze, w N G O sach. Jego specyficzną częścią, tak naprawdę dość drobną, ale za to znaczącą, było właśnie wsparcie dla przedsiębiorców, ale też nie rozumiane całkowicie kompleksowo, a taki wyjątek, który przyszedł nam do głowy wcale nie w pierwszym podejściu, chociaż dość prędko. Muszę powiedzieć, że był to w ogóle czas takiej, pani była uprzejma zapytać o inspirację, to był czas wielkiej niepewności i niewiedzy. Wszyscy spotykaliśmy się z czymś kompletnie nowym, co wymagało bardzo prędkiego działania i nie dawało czasu na to, aby się skupić, zastanowić, głęboko przeanalizować, bo potrzebne było działanie instant, a nie bardzo było skąd czerpać, czerpać wzorce czy doświadczenia. Pierwsze, co zrobiliśmy, to oczywiście udzielaliśmy przedsiębiorcom pomocy typu płynnościowego, co muszę powiedzieć, że dla mnie no, było w ogóle takim rzeczą zdumiewającą, ponieważ ja jednak bardzo silnie jestem przyzwyczajona do myśli, że wędka to coś lepszego niż ryba. To był chyba taki pierwszy raz w moim zawodowym życiu opiekowania się przedsiębiorcami, kiedy miałam poczucie, że ryba jest jednak potrzebna, ale zostawiła niedosyt, no bo co po rybie, jeżeli nie ma wędki? I właśnie ten program, który zdobył nagrodę, zrodził się z poszukiwania wędki. Jeżeli mogę powiedzieć o jakichś inspiracjach, to pewnie one miały swoje odległe źródło w konkursie Gdyński Biznesplan, który prowadzimy od osiemnastu lat i wielokrotnie obserwowaliśmy, że nasi fantastyczni laureaci, którzy mają genialne pomysły biznesowe, zaczynają z górnego C, a później miewają problem z utrzymaniem tej firmy, który bardzo często pojawia się niekoniecznie dlatego, że brakuje im zapału, ale dlatego, że docierają do bariery kompetencji, bo oni mieli swój genialny startupowy pomysł, ale niekoniecznie są świetni w kompleksowym zarządzaniu i dlatego od paru lat udzielamy im wsparcia również długo po
uruchomieniu projektu. W ten sposób pomyśleliśmy, że trzeba dać przedsiębiorcom wsparcie doradcze, że trzeba im zapewnić po pierwsze możliwość finansową skorzystania z tego rodzaju wsparcia, poszerzenia swoich kompetencji, zdobycia porad eksperckich. Po drugie, zdjąć z ich głów konieczność weryfikacji tych ekspertów, tylko autorytetem miasta potwierdzić, że to są te osoby, które naprawdę dysponują właściwymi kompetencjami i doświadczeniem, aby móc ich wspomagać. No i po trzecie przekonać, że rzeczywiście wiele w takiej sytuacji można zrobić. To wsparcie było również szeroko zakrojone pod kątem branżowym. Oferowaliśmy od rzeczy najbardziej oczywistych, czyli doradztwa na przykład dotyczącego korzystania ze wsparcia tarczowego, które jak wiemy było niezwykle skomplikowane i w szczególności dla niedużych jednoosobowych działalności gospodarczych trudne do przejścia, po dość typowe poradnictwo z zakresu prawa czy podatków, aż po doradztwo finansowe czy z zakresu strategii biznesowych. Wiemy, że niektóre firmy dokonały głębokiej restrukturyzacji pod wpływem tych porad. Znam też co najmniej jeden przypadek takiej, która postanowiła się zamknąć, ale to nie jest smutna historia, dlatego że ta osoba w tej chwili prowadzi inną działalność gospodarczą i wydaje się, że póki co całkiem jej się w tym życiu gospodarczym szczęści. Także taki był to projekt, nazwałabym go projektem właśnie z takiego niedosytu po zaserwowaniu ryby i z wielkiej niepewności, co tu począć w sytuacji, kiedy nie można spokojnie zdiagnozować sytuacji, tylko trzeba działać bardzo szybko.
Pięknie dziękuję. Myślę, że, że mamy teraz obraz tego, czym, czym ten projekt jest. Mnie ujęła taka prostota podejścia do tego i taka, taki poukładany sposób, w jaki Państwo to przedstawili i zrozumiały dla, dla, bardzo dla odbiorców. Ja bym chciała może Panią Agnieszkę teraz poprosić jeszcze też o komentarz jako osobę bardzo bliską projektowi. Wiemy, tak jak Pani też wspomniała, Pani Katarzyno, że ten moment, kiedy projekt zaczął być realizowany, kiedy pomyśleliście o tym, był bardzo trudny oczywiście dla wszystkich i wszyscy działaliśmy w trybie, w trybie takim natychmiastowym i, i też poczucia niewiedzy tego, w jaki sposób wszystko się rozwinie. Chciałabym się spytać, jakie były takie główne wyzwania, z jakimi przyszło się Wam zmierzyć, bo, bo to i koszty pewnie, a, i, i rozmaite, rozmaite elementy, które trzeba było organizacyjnie opanować i, i, i zrobić to w odpowiednim czasie też. I też co projekt zmienił, jakie przyniósł efekty, ile osób się zgłaszało, ile, jak, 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 jak patrzycie teraz z perspektywy czasu na, na korzyści, na, na to, co ten projekt faktycznie przyniósł. O.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Agnieszka Kukiełko.
Ja może tutaj nawiążę do pytania, jakie były wyzwania przy realizacji tego projektu. Ogromnym niewątpliwie wyzwaniem, z którym my jako Gdyńskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości musieliśmy się zmierzyć, była organizacja takiego przedsięwzięcia w zupełnie nowej rzeczywistości, nowej formie, czyli tak zwanie online. Byliśmy przyzwyczajeni do tego, że spotykaliśmy się i wspieraliśmy na miejscu naszych przedsiębiorców i również ta nasza praca była bardziej w formie stacjonarnej, a tutaj nie dość, że
Nie dość, że
bardziej było to niewątpliwie bardzo istotne, to jeszcze do tego musieliśmy pracować online, co było zdecydowanie nowością. Może w kontekście samego projektu wyzwaniem na samym początku według nas wydawało się to, że musimy bardzo szybko, że nie uda nam się bardzo szybko, tak jak to jest potrzebne, dotrzeć do szerokiego grona odbiorców, czyli do naszych przedsiębiorców. Jednak nasi przedsiębiorcy, którzy są bardzo aktywni, otwarci i bardzo szybko potrafią dostosowywać się do wszelkiego rodzaju zmian, po, zaraz po zwodowaniu projektu i jego promocji przedsiębiorcy jeden drugiemu bardzo szybciutko przekazywali informacje o tym wszystkich elementach wsparcia. No a ponadto nasi eksperci doradcy również byli mocno zaangażowani w promocję tego projektu.
Właśnie. Pani Agnieszko, jak ich zdecydowaliście, w jaki sposób udało się poinformować ich o tych możliwościach skorzystania z, z, z tej pomocy?
Tak naprawdę, tak naprawdę powiem, że tutaj była przede wszystkim taka bardzo, powiem od tej strony technicznej Gdyńskiego Centrum Wspierania Przedsiębiorczości, bo my tak naprawdę mamy dla naszych przedsiębiorców dedykowaną stronę w w w kropka gdynia przedsiębiorcza kropka p l i tam od razu utworzyliśmy odpowiednią zakładkę dotyczącą falo-, wsparcia w ramach falochronu dla, dla biznesu, gdzie w zakładce właśnie doradztwo i eksperckie bardzo prosty sposób dla naszych odbiorców było praktycznie jak na tacy podane, podani nasi eksperci z konkretnym do nich kontaktem i z konkretną formą prezentowanego i oferowanego przez nich wsparcia.
Czy wiemy, ile osób skorzystało w ogóle z, z tej pomocy? Czy mamy jakieś statystyki? Jak to wygląda?
Tak, mamy, oczywiście mamy, mamy statystyki, to zupełnie przypadkowo, ale taka pełna, okrągła ilość przedsiębiorców, jest to sto przedsiębiorców, którzy skorzystali z, z, stu trzydziestu, z dwustu trzydziestu dziewięciu godzin przewidzianych, czyli w ramach voucherów. Jeden voucher to była jedna godzina wsparcia, a wspierało ich dwudziestu ośmiu doradców, ekspertów w sześciu zakresach tematycznych: prawie, w podatkach, finansach, w biznesie, a potem w konsekwencji w marketingu i strategii.
Jeszcze jedno pytanie Pani Prezydent chciałam zadać. Jeżeli ktoś chciałby pójść w Wasze ślady, podobne rozwiązania zastosować, czy jest jakaś rada, jakaś, jakieś spostrzeżenie taki z, coś, co, co myślicie, że warto wziąć pod uwagę, jeżeli ktoś chciałby z podobną, z podobną ideą wystartować?
Myślę, że warto mieć dobre kontakty z siecią doradców. My zadbaliśmy również o to, żeby to były w absolutnej, przeważającej większości gdyńskie firmy, bo chcieliśmy, żeby jeden pieniądz pracował dwa razy. To znaczy, żeby to wsparcie, którego udzielamy firmie, która korzysta z doradztwa, ratowało także budżet samego doradcy, skoro także płaci podatki w Gdyni. Myślę, że warto zadbać o sprawne serwisy internetowe, o tym mówiła Agnieszka, to umożliwiło nam po prostu naciśnięcie Enter i odpalenie projektów. No i obudowane latami zaufanie, bo my mieliśmy pewną obawę, że może zaproponujemy taką usługę, a nikt chętny się nie pojawi, bo nie będzie pewien, czy to w ogóle ma sens i czy warto z tego korzystać. Tymczasem zainteresowanie było ogromne i myślę, że, a przynajmniej chcę tak myśleć, że to jest pokłosie takiego zaufania, które rzeczywiście staramy się wypracować od lat.
No, musimy powiedzieć też, że Gdynia jest znana z tego, że i miasto, i jakby przedsiębiorcy współpracują. Myślę, że to jest dowód na to, że współpraca się opłaca. Ja jeszcze raz serdecznie gratuluję tej nagrody, bo ja przypomnę Państwu, to jest nagroda ogólnoeuropejska, wybrana z kilkuset projektów zgłaszanych z całej Europy. Także okazuje się, że proste rozwiązania, ale za to szybko wdrożone, w takim trudnym czasie jak ta pandemia mają, mają sens. Także gratulujemy serdecznie paniom i pozostałych osiemnastu finalistów w innych kategoriach będziemy Państwu pokazywać na naszym YouTubie, na naszym kanale YouTube'u Think Tanka.